Let's check this mash out, bro.
Czas zajrzeć do zacieru.
It's been plenty enough time.
Miał dość czasu, na pewno jest gotowy.
It ought to be worked off. It should be.
Powinien.
Today's the big day for me and Jerry to run this mimosa liquor.
Nadszedł dzień pędzenia bimbru z mimozy.
Oh my God.
O mój Boże.
Nom, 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 baby.
Finish working.
Dojrzał.
Hey, it tastes like a honey, don't it?
Smakuje jak miód, co?
Yeah.
Może z tego być słodki i mocny alkohol.
Maybe we have some good, sweet, high-potent liquor coming out of there. We're going to just take our time and run this stuff right, man, and get it off that money spout and see what we've got.
Nie będziemy się spieszyć i przepędzimy go jak należy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Beast of a looking thing there.
Wygląda jak bestia.
Yes, it is.
Zgadza się, mnie się podoba.
Looks nice. I like it. There she is.
To jest to.
Get her lit.
Podpalamy.
Oh, yeah.
Tak jest.
You know, I know Richard Landry makes good liquor.
Wiem, że Richard Landry robi dobry alkohol.
I give any devil their due. Fire.
Umiem oddać komuś sprawiedliwość.
You know, he's the winner of Master Distiller and all that good stuff.
Wygrał starcie tytanów, ale pytanie, czy wygra w tych górach.
But can he be the winner out here in the mountains?
Looking for flavor right now.
To będzie smak, już go czuję.
Flavor, flavor, man.
That's what I'm feeling.
To będzie mocny alkohol o mocnym smaku.
Plenty of alcohol, plenty of flavor. We'll be in good shape.
Jedną z rzeczy, która przemawia na naszą korzyść, jest przewaga gospodarzy.
You know, one of the things me and Mike's got our leg up, we got the home field advantage.
Znamy naszą okolicę.
You know, we know what's in our area.
Jerry, we got steam, bro.
Jerry, para leci.
Yeah, man.
Nieźle daje czadu.
Boys, that's putting her out there, ain't it?
Ale gorący ten wąż. Wetknij go.
Damn hose is hot.
Czas podłączyć dopływ pary.
Twist her on there.
Just plugged up and get us some steam going in this bad boy.
It's kind of exciting.
To ekscytujące, bo mamy nowy, niesprawdzony przepis.
This is a new recipe we're doing. It's something we've never worked with before. I'm not really sure what kind of taste we're going to end up with, but I tell you what, I think this is going to work.
Nie wiem, jaki smak uzyskamy, ale myślę, że będzie dobry.
Oh, we ain't got long now, do we?
Już niedługo.
Looks like it's doing its damn job.
Wygląda na to, że działa.
Hey, Mike, we got liquor coming out over here.
Mike, mamy alkohol.
Yep.
Here, Lolly.
Throw some bone in that thing.
O rany, wsadzaj kostkę. Ma słodki, kwiatowy zapach.
Good sweet flowery smell for sure.
<laughs>
O rany, naprawdę pachnie miodem.
That smells like honey, don't it?
I can't wait to taste it, man.
Już chcę go posmakować.
Little heads out there.
Trzeba wylać przedgony.
There we go. We got our first drawing.
Tak jest, mamy pierwszy słoik.
I'm going to taste that.
Wezmę trochę na palec.
Tastes like damn honey.
Smakuje jak miód.
Good.
Jest dobry, pewnie.
Hell yeah, it's good.
Ten alkohol smakuje fenomenalnie.
This liquor is tasting phenomenal.
Oh, wow.
The taste of the mimosas coming out.
Czuć smak miodu i mimozy.
Taste that good honey flavor going on.
Ain't gonna beat that with a stick, are you?
Nie do przebicia, co?
Damn, that's good.
Ale to dobre.
Woo! We can get 10 good
Huh?
Zbierzemy dobre 40 litrów mocnego alkoholu.
gallons of good high proof, good bitter damn liquor out of this man.
Ten aparat działa doskonale.
Oh, yeah.
One thing's going to be a lot better for me and Mike is we can source for free.
Nasza sytuacja jest niezła, bo możemy zbierać składniki za darmo.
Me and Mike won't make money on it. We're going to give it to our customers at a good price, and it's kind of a win-win.
My na tym nie zarobimy. Damy naszym klientom dobrą cenę. Wszyscy wygrywają.
Between 110 and 115 probably.
Nieco ponad 55%.
It's got a good bridge still.
So we can sell it for a good price.
Całkiem ładnie się pieni. Sprzedamy go za dobry pieniądz, już wkrótce.
This stuff is coming out great.
Wychodzi świetnie.
All we've got to do is get a hold of our buyer, and he'll definitely be interested in this shot.
Musimy tylko zadzwonić do klienta, a na pewno będzie zainteresowany.
Bring that second Bucket.
Podstawiam drugie wiadro i zaczynamy od początku.
Start our process all over again.
All over again, won't we?
Tak jest.
Tell you what, man, I'm liking it.
To mi się podoba.
I'm loving it, John.
Mnie też.
I'm loving it. 5 gallons down the hole.
20 litrów za nami.
This situation with Richard, we still got a competition ahead of us.
Wciąż czeka nas rywalizacja z Richardem. Musimy utrzymać tendencję zwyżkową.
We got to keep this trend going or win it and get above it.
Nasza mimoza zdeklasuje każdą herbatę z manglię, jaką Richard Landry kiedykolwiek zrobił.
This mimosa, it's going to knock the damn Marmalade tea plumb out of the park that Richard Landry's ever made.